Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmiku, w którym uczymy się słów języka polskiego. Omawiamy sobie tym razem kolejne zdjęcie z portalu Ideogram A I i w tym przypadku jest to zdjęcie wygenerowane przez tego, e, użytkownika i jest to zdjęcie Mike'a Tysona. Spójrzmy jeszcze tutaj na prawą stronę. Tutaj jest prompt, który został użyty do wygenerowania tego zdjęcia, który mówi nam dość dokładnie, w jaki sposób Mike Tyson tutaj stoi, jaką ma postawę i jak jest ubrany. Przejdźmy teraz do omawiania tego zdjęcia własnymi słowami. Jak widać, centralną postacią na tym zdjęciu jest Mike Tyson. Mike Tyson stoi wpatrzony gdzieś w dal. Jest on ubrany w czarną kurtkę, a pod spodem, pod kurtką ma bluzę z kapturem. To jest biała bluza. Tutaj ta górna część bluzy nazywa się kaptur, czyli jeszcze raz jest to biała bluza z kapturem, a na niej nałożona czarna kurtka. Spójrzmy teraz na twarz Mike'a Tysona. Jak widać tutaj po naszej prawej stronie na twarzy Mike'a Tysona widać tatuaż. Tatuaż, tatuaż jest bardzo duży. Ten tatuaż wchodzi aż na czoło. Tutaj zawija się i jest też pod okiem. I część tego tatuażu też widzimy tutaj na policzku Mike'a Tysona. Widzimy też jedno ucho i trochę szyi. Spójrzmy, jak potężna jest szyja Mike'a Tysona. Jest on bardzo umieśnionym człowiekiem. Spójrzmy jeszcze tutaj na jego brodę. Jak widać, jego broda ma kolor szary, czy też siwy, ponieważ Mike Tyson jest już dość starym człowiekiem. Głowa Mike'a Tysona jest ogolona na łyso, co oznacza, że na głowie Mike'a Tysona nie znajdziemy żadnych włosów. Postać, cała ta postać jest na szarym tle. Jeżeli tutaj się przyjrzymy jeszcze raz promptowi, to zobaczymy, że jest to po prostu jednolite szare tło. Lekko szare, jasno szare, możemy też tak to nazwać. Przejdźmy jeszcze dalej, spójrzmy tutaj na ręce Mike'a Tysona. Ręce ma założone, jedna na drugą. Tutaj spójrzmy na tę rękę, bo jest ona nieco ciekawsza. Widzimy tutaj palce Mike'a Tysona. Ten palec nazywa się palec serdeczny i na palcu serdecznym Mike Tyson ma założoną obrączkę. Wydaje mi się, że jest to obrączka złota, czyli obrączka wykonana z metalu o nazwie złoto.
Spójrzmy jeszcze na ułożenie tej dłoni. Jak widać tutaj Mike Tyson ma kciuk nieco zadarty w górę, co oznacza, że jeżeli chcecie, możecie też taki właśnie kciuk w górę kliknąć pod tym filmikiem. I oczywiście, jeżeli nie jesteście jeszcze subskrybentami kanału, to bardzo zachęcam Was do zasubskrybowania. Na koniec jeszcze omówmy sobie skórę Mike'a Tysona. Skóra jest ciemna, można też powiedzieć, że skóra jego jest czarna. Mike Tyson jest obywatelem U S A, więc w U S A obywatele U S A, którzy są ciemnoskórzy, nazwali, nazwani by byli Afroamerykanami, czyli Mike Tyson to Afroamerykanin. Może jeszcze tutaj powiemy sobie o kilku szczegółach jego stroju, a mianowicie ta część, która okrywa rękę, nazywa się rękaw, czyli to jest lewy rękaw, to jest prawy rękaw. Tutaj na środku widzimy jeszcze zamek. To jest zamek, który służy do zapinania kurtki. Jeżeli jest zimno, po prostu używamy zamka, zapinamy kurtkę i wtedy nam jest nieco cieplej. A co robimy z kapturem? Jeżeli jest nam zbyt zimno w głowę, to po prostu zakładamy kaptur na głowę i również chronimy się przed wiatrem i jest nam cieplej. Myślę, że na tym możemy zakończyć. Dzięki Wam wszystkim i do zobaczenia w następnym filmiku.